Cześć. Teraz może yy, różne wiadomości na temat Vata, Pitta i Kapha. Jest też jej, ich podział na... Każda dzieli się na pięć y, rodzajów Vata, pięć rodzajów Pitta i pięć rodzajów Kapha i one odpowiadają określonym funkcjom. Tutaj są naturalne cechy Vata i przyczyny zaostrzenia Vata. Różne rzeczy są pisane takie, można to wszystko pośrodkować. Nie mam teraz czasu, żeby tego... O właśnie. I są rodzaje Vata na przykład. Pierwsze jest prana Vata. To jest ten ruch z zewnątrz. Następnie udana Vata. Jest, to jest ten ruch yy, to jest ten ruch powietrza w, w górę. Czyli jeśli jest yy, zbyt duży wdech, a zbyt krótki wydech, to wtedy są zaburzenia mowy, jąkanie, prawda? Że <gasps> i to jest bardzo ważne, prawda? Udana Vata, że musi być ten ruch powietrza w górę, dłuższy wydech, dłuższe, wolniejsze wypowiadanie. Też oczywiście są różne zaburzenia i to też jest ta stymulacja szyszynki, te, te odbijanie się cały czas, prawda? Po tym na przykład gazowanych rzeczach, mięsie. Także w taki sposób wiadomo, że tam oddzielają się te, po, po jak mm, kwas solny w żołądku rozkłada ten pokarm, to potem ten, te wszystkie gazy i powietrze wydostają się i odbija nam się, prawda? Zwłaszcza jest po tych jakichś na przykład fast foodach, z, potem z tymi napojami, jest ta udana wata, prawda? Która jest cały czas te odbijanie się. To jest właśnie w taki sposób kapłani od dawna poprzez te ofiary zwierząt i poprzez jedzenie, jedzenie zwierząt w taki sposób wpływali na naszą szyszynkę. Oprócz tego, że my jemy to mięso, to jeszcze jest ta udana wata, ten cały czas ten ruch, ten, który też uzależnia bardzo, ale też właśnie wpływa na naszą psychikę. Niektórzy są bardzo uzależnieni od tego odbijania się takiego, że tutaj się będzie odbijać i tak czkać i odbijać tym takim y, bąblem, takim mięsnym, cebulowym, czosnkowym. Samana, żołądek i jelita. Czyli samana wata to jest ten ruch w obrębie brzucha, prawda? Czyli yy, trawienie. Ta energia, ta wiria, prawda? Jest rasa, wiria i vipaka. Yy, apana wata tutaj jest związana z okrężnicą i tym grubym podbrzuszem. To jest ten ruch powietrza w dół. To jest związane z menstruacją, yy, z porodem, yy, z, z wydalaniem zbędnych produktów przemiany materii. To też bardzo ważna. Ta udana i apana to są te dwie. Tutaj wata i tu kafa. One są yy, bardzo powiązane ze sobą. I, i wiana przenika całe ciało. Po prostu to jest ruch we wszystkich kierunkach. I tu właśnie odpowiedzia za pocenie się, rytm serca, mruganie powiekami, yy, krążenie obwodowe i wytrysk nasienia i też wydalanie, także to wszystko jest powiązane ze sobą. I tutaj dieta dosza pita. Także oprócz tego, że jemy mięso, to my jeszcze mamy ten ruch wata ku górze. Oczywiście ten ruch i ten, i ten ruch ku dole, ku dołowi, <laughs> ku dole. Yy, ku dołowi. One są powiązane ze sobą, bo te, tak jak tłumaczyłem przy okazji włosów, ten, yy, to ten nasz stan yy, tutaj krocza, czy nieregularność jego i, i, i tak dalej, różne zaburzenia, odbija się na, tutaj na ten płat czołowy, gdzie też jest wata. I I ten, to strojenie krocza i te właśnie cały czas też na przykład tracenie nasienia i tak dalej, to wszystko ma bardzo ważne znaczenie. I tutaj właśnie są rodzaje pita. I tutaj można zwrócić uwagę na sadaka pita. Tutaj oczywiście samo słowo sadaka ma bardzo, bardzo dużo znaczeń i też zaburzenie tego sadaka to też jest taki uczeń, prawda? I yy, jeśli chodzi o rozwój duchowy, też zaburzenia tego sadaka pita jest taka yy, pracoholizm, zwykła, zby, zby, zbytnie yy, drobiazgowość, prawda? Także yy, Japończycy są Vata Pita na przykład. Oni tacy szczupli, bruneci i to takie zaburzenie sadaka na przykład jest, może być, że taki właśnie pracoholizm i taki drobiazgowość i to w taki sposób. A jednocześnie jest, są Hindusi też, którzy tą sadaka, prawda, jest też rozwój duchowy, czyli jest ta pita zbalansowana, sadaka pita zbalansowana. Także tutaj też skóra, oczy, serce, czerwone ciałko krwi, wątroba, śledziona, żołądek, oczywiście i dolna część żołądka, środkowa część jelita, jelita cienkiego. To jest pęczaka pita. To wszystkie właśnie są rejony, rejony pita. I tutaj już są naturalne cechy kafa. Czytam się nam tutaj w tym tekście można też yy, yy, wyłowić, w jakiej porze roku też te humory działają bardziej aktywnie. Także tutaj kafa wiosną, pita latem, wata jesienią, prawda? Wata jest taka zimna, sucha jak jesień, taka, prawda? Yy, wiosna i, i wczesna, wczesna wiosna i wiosna to jest taka zimna, wilgotna jak kafa i wtedy kafa po, też się dużo zbiera kafa po, po zimie i a, a lato wiadomo, że też bym powiedział, że są te, te lato się dzieli na pita i pita wata, bo jest i, i, i ciepły, wilgotny element i ten ciepły, suchy. I No to są, bo teraz w tych czasach właśnie nawet jest przewaga pita vata, jest więcej tego ciepłego, suchego i to też w pewien sposób wpływa, bo to tam i, ta, i ta, też element vata jest tam i to takie bardzo może być męczące i też można w, y, y, temu, temu w jakiś sposób y, przebywać więcej w cieniu na przykład, prawda, nosić y, nakrycia, kapelusze na głowę, parasole, tak aby, tak aby te okresy suszy, takie dłuższe, które teraz się zdarzają, tego pita vata, a nie tego pita, czyli tego, że jest wilgoć, więcej opadów. Tutaj są rodzaje kafa, czyli kafa to żołądek. Kafa pełni funkcję ochronną, prawda, nawilżającą. Kafa inaczej flegma oczywiście. Yy, czyli żołądek, klatka piersiowa. Tam wszędzie jest, yy, tam też jest określone zaburzenia, prawda? Klatka piersiowa jest maraz, prawda? I te rysunki są takie, no, jakieś kolory i nie, nieadekwatne, prawda? Wata jest zielona, kafa, no, zupełnie, <laughs> zupełnie. Mm. <laughs> Chociaż trochę chyba tutaj, ale to też, no to te, te trójkąty w sumie też ten, w podobny sposób, że tutaj, <laughs> ale śmieszne. To, że ja mam ładnie, to też takie śmieszne pismo jest, ale ja tak się nie starałem, się spieszyłem strasznie. Mógłbym mieć jeszcze ładniej, w sumie mógłbym normalnie pisać, tak pozgrobiłem tam to wszystko. E, tutaj też właśnie język, gardło, też e, obszar kafa, e, głowa i kości i stawy, maziówka, prawda, i tak dalej. E, także nawilżenie stawów, e, stawy, e, stawy to chrząst, są chrząstki, prawda, one są tą nawilżone są maziówką i też nasza małżowina uszna jest chrząstką. Także jeśli są, jeśli jest zły stan, e, to jeśli jest zły stan, e, jeśli jest zły stan e, stawów, to też właśnie to wpływa na, na nasz słuch. To, to jest zwłaszcza u starszych osób się pojawia. No może jeszcze takie, taka charakterystyka poszczególnych dosza, cech dosza.
W sumie mogę w taki sposób kamerować. Teraz <clears throat> tutaj autor podzielił fajnie w taki sposób na cztery grupy właśnie. Dietę redukującą watę, pitę i kapha. I on tutaj w tej grupie A umieścił pewne rzeczy w grupie B, X i X X X. Także to jest taki podział fajny właśnie w tym stylu Vata, Pitta, Kapha i Pitta Vata jeszcze, prawda? Że ten X X X to żeby unikać w ogóle, a te pokarmy mogą być od czasu do czasu spożywane. A w grupie A mm, działają zdecydowanie bardziej wyrównująco niż te grupy B. No i tutaj możemy to przeczytać. Może mi się uda nawet całą stronę, żeby mógł łapać. O, tutaj właśnie już jest. Czyli tutaj wata, te suche rzeczy nie może jeść, wata takich... A dobrze służy pszenica, prawda? Ci Włosi jedzą tą twardą pszenicę, durum, te, tę pszenicę. To nie jest tak, że to ta pszenica jest taka, ten gluten, prawda? Właśnie to jest zły. On bardzo dobrze wpływa na tą suchą, zimną watę. Ta zimna, yy, bo pszenica jest zimna, wilgotna, prawda? I to wszystko na tych przeciwnościach polega. Więc po prostu to, to nie, nie tylko, że ten, na tą zimną, yy, suchą watę yy, najlepiej działają te ciepłe, yy, wilgotne rzeczy. Właśnie najlepiej działa ta zimna, wilgotna, bo jest połączenie tego, tylko zimna, prawda? I tutaj jest element wspólny zimno, a jednocześnie to jest wilgotne, a wata jest yy, sucha. I to takie jest, że jest wyrównanie tego, ten wspólny element tego chłodu yy, bardziej balansuje niż coś, co by było z inną temperaturą, cieplejszą, prawda? I z wilgocią. Także owies jest ciepły i wilgotny i on jest w tej grupie B, prawda? I yy, pszenica, dlaczego to takie zimne, takie, takie określenie, jak to na przykład pszenica, y, trzeba dodać do niej ciepłą wodę, prawda? Bo wtedy lepiej wyrobić to ciasto. Tak to <laughs> ciężko wyrobić to ciasto, jak jest y, y, zi, może tutaj mógłbym. Jak jest zimna woda, Jak jest zimna woda, to tutaj widzimy, że ta surowa cebula niezbyt dobrze też, prawda, na, dla Vata. Yy, I tutaj owoce suszone też. I że ta... A, że, aha, właśnie, że ona, te, ta pszenica urośnie nam ciasto z drożdżami, prawda? I trzeba dodać ciepłej wody. Wtedy jest, y, wtedy możemy mieć, y, mamy możliwość wyrobienia tego ciasta, prawda? I ono dobrze urośnie, jest mięciutkie i tak dalej. A jak dodamy zimnej wody do tej zimnej, wilgotnej pszenicy, to, to klops będzie. I znowuż, jeśli dodamy yy, wodę do mąki żytniej, to zrobi się zakwas. No bo żyto jest ciepłe, prawda? Żyto jest ciepłe i, i robi się zakwas bez, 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 bez drożdży, prawda? Roś, rośnie to, to żyto. Także właśnie to jest ta cecha tych, tych yy, to jest taki dowód na, na te właściwości tych pokarmów. No wiadomo, że cebula jest przecież ciepła, prawda? No, tu jest, pita też nie może surowej cebuli jeść. Nie ma dodanego czosnku tutaj. Także tutaj bym jeszcze czosnek, bo to są różne, różne właśnie te książki i yy, to nie znaczy, że tutaj coś jest źle w tych, tych zaleceniach. To jest bardzo dobrze, fajnie, fajnie właśnie wyszczególnione. Yy, bardzo dobry podział właśnie, taki właśnie w, w tak, tak jak ja w taki sposób, tylko po prostu nie wyszczególniałem tego aż tak bardzo i nie miałem czasu, ale to jest, tutaj można uzupełniać, można, prawda? Te, te wiadomości tutaj. Yy, bo, bo przecież yy, nie wiem, gdzie, gdzie, gdzie ten czosnek tutaj zniknął. W tych, w tych zupełnie go nie ma, tego czosnku. Pewnie będzie może w przyprawach. I, i wtedy nie będzie tego czosnku. Yy, tutaj ta kolendra jest taką, jest czosnek tutaj w przyprawach właśnie. Czosnek jako przyprawa właśnie, o. Czosnek jest jako, jako przyprawa. Kiedyś czosnek był w aptece, prawda? Jest czosnek niedźwiedzi w aptece. Także w taki sposób tutaj to się przedstawia, że ani czosnek, ani cebula dla pita i dla... A, a no...
Każdy przepis jest nieraz u kogoś z czosnkiem. Także zwłaszcza u pita to, to zupełnie to bardzo źle wpływa na, na nerki. I tutaj jest kafa już. Kafa to tak jak chyba już kiedyś tam mówiłem przy jakiejś okazji, że nie może psiankowatych jeść w, w ogóle rzeczy. Czyli odpadają tutaj też właśnie też cebula, jest w miarkowany sposób właśnie pomidory, bakłażany, i dynia, cukinia, prawda, ziemniaki, ogórki. Powin... I też soli, bo to jest rzecz, która sól, bo zatrzymuje wodę w organizmie, a kafa jest zimna, wilgotna, także mm, także w taki sposób to się przedstawia, jeśli chodzi o kafę. O, i tutaj jesteśmy już.